MacBook Air z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku z procesorem M dwa o wartości blisko sześciu tysięcy złotych z pękniętą listwą matrycy. Dość częsta usterka w tych modelach, ponieważ ta listwa jest szklana, przez co jest bardzo podatna na uszkodzenia. Najczęstszymi przyczynami usterki są zabrudzenia, które gromadzą nam się w tej części matrycy. Pod wpływem zamknięcia mikrokamyczki czy piasek po prostu uszkadza nam szklaną listwę matrycy. Według polityki Apple konieczna jest wymiana całego skrzydła wraz z zintegrowaną matrycą i listwą, co w tym modelu oscyluje w okolicach trzy tysiące trzysta złotych. W Bitej Szybce jesteśmy w stanie wymienić sam element listwy matrycy za ułamek kwoty wymiany całego skrzydła.
Jesteśmy już po zdemontowaniu szklanej listwy, zabieramy się za montaż nowej i za chwilę pokażę Wam efekt po.
Jesteśmy już po wymianie listwy matrycy, jak widzicie, stan jej jest jak nowy. Dzięki temu klientka zaoszczędziła blisko dwa i pół tysiąca złotych, a nam nie pozostało nic innego jak wykonać MacBook Spa.